Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na horoskopie tygodniowym od 10 do 16 listopada 2025. Przepiękny tydzień, ponieważ w tym tygodniu mamy bramę 11.11. 11 listopada to bardzo mistyczny czas. To czas, kiedy jesteśmy najbliżej połączeni ze swoją duszą. To czas na manifestację, to czas na afirmacje, to piękny czas na palenie świec intencyjnych. Z okazji 11.11 na pewno połączymy się na live'ie tego dnia. Gdziekolwiek będę, na pewno będę z Wami, na pewno będę z kartami i na pewno będę z kryształowymi przesłaniami anielskimi, bo uważam, że to jest piękny czas, żeby dobrać dla siebie kryształ, talizman, więc będę dla Was dobierała tutaj w przestrzeni na YouTube. Będę dobierała również kryształy i talizmany na Instagramie. Też porozmawiamy sobie o kryształach. Moi drodzy, ten tydzień będzie też od nas wymagał takiego zastanowienia się, takiej refleksji nad tym, co warto zostawić i nad tym, w co warto wejść. Nie ma drugiego takiego miesiąca, który ma dwie te same cyfry. 1, 1, więc to jest taki miesiąc obrotowych drzwi. To jest miesiąc, w którym odchodzi to, co stare, to, co musi odejść i nadchodzi to, co nowe. Listopad zazwyczaj daje o jedną szansę więcej. Tak więc te jedynki nie bez powodu są bardzo, bardzo korzystne dla nas. Wykorzystajcie te szanse, które dostaniecie od Wszechświata. Za chwilkę przejdziemy sobie do wiadomości z kart Tarota. Zaczniemy sobie kryształem, który wyszedł nam na ten tydzień właśnie z kryształowych przesłań anielskich. Mamy przesłanie anielskie, które dotyczy zdrowia, więc będzie to czas silnego uzdrawiania. Lepszego zdrowia, lepszego samopoczucia również, natomiast będzie to czas na uzdrawianie również Waszej strefy emocjonalnej. Ja tak ubrana na zielono, w tle kolor zielony, od razu przypomina mi się Archanioł Rafał, który za pomocą właśnie tego zielonego światła uzdrawia. Więc jeżeli macie problemy zdrowotne, o pomoc zwracajcie się właśnie do Archanioła Rafała. I tutaj kryształ jadeit, też jest to kryształ w kolorze zielonym. Kolor zielony jest silnie uzdrawiający. Kiedyś w szpitalach te sale były albo niebieskie, albo zielone. Niebieski to jest kolor Archanioła Gabriela. Coś mi czakra gardła szwankuje, więc za chwilkę przechodzimy sobie do wiadomości z kart. Tytułem wstępu dziękuję wszystkim wspierającym, dziękuję wszystkim subskrybującym. Na kanale Wsparcia pojawiły się kolejne nowe materiały. Przychodzę do Was z nową książką, przychodzę do Was z przekazem o domu. Postanowiłam poszerzyć ten temat domu, bo dom to jest nasza świątynia.
Chcę Wam pokazać, w jaki sposób chronić swoją energię przed ludźmi, którzy wchodzą do naszego domu, przed nami samymi, którzy nieraz mamy przedmioty w domu uszczerbione, zepsute, które blokują nam przepływ energetyczny, jeżeli chodzi o obfitość. Kryształu nie mam tutaj, <clears throat> żeby podtrzymać na czakrę gardła, szatukit, natomiast już widzę, że będziemy mogli mieć problemy z wypowiedzeniem się. No zawsze tak jest, moi kochani, kiedy chcemy coś zakończyć, kiedy chcemy coś nowego zacząć, że nie bardzo wiemy od czego zacząć. To co? Przechodzimy do wiadomości z kart. Ach, jeszcze w tym tygodniu oczywiście pracuję do weekendu. Weekend prawdopodobnie mam wyjazdowy, więc od poniedziałku do piątku jestem dla Was dostępna z kartami. Kryształ jadeit na zdrówko. Kto z Was ma, to wie, że to jest kryształ silnie wpływający na nasze zdrowie. Przeczytam Wam przekaz. Czas na odzyskanie zdrowia i dobrego samopoczucia. Krótki przekaz, zwięzły, treściwy i tego Wam życzę. Dużo, dużo zdrówka. Dużo regeneracji, bo też regeneracja w tym tygodniu jest pokazana. Jest karta regeneracji, jest karta, która mówi bądź bardziej elastyczna, elastyczny. Są wśród nas osoby, które stoją na krawędzi, które bardzo, bardzo dużo myślą, zastanawiają się, może nie widzą rozwiązania, które jest na wyciągnięcie ręki i o tym mówi jedna z pierwszych kart w rozkładzie. Jest to karta dwójki mieczy. Niemożność zobaczenia rozwiązania. Niemożność podjęcia decyzji. Za dużo analizujecie, za dużo się zastanawiacie, a za mało jest tutaj, w ogóle bardzo mało jest buław w tym rozkładzie. Tak naprawdę dwie energie buławowe, nie do końca pozytywne. Miecze to są myśli, więc tego myślenia jest dużo, analizowania jest dużo, zastanawiania się jest dużo, a mało jest działania, mało jest podjęcia właśnie takiej inicjatywy. Z tych mieczy też widzę, że no, jest ktoś, kto utknął w takim punkcie, w którym być może sam się zniewolił. Karta ósemki mieczy. Ósemka mieczy mówi, nie potrafię iść do przodu, ale nie potrafię dlatego, że ja sama nie potrafię się zebrać w sobie, żeby zrobić krok do przodu, żeby zostawić tą przeszłość za sobą, bo tu też jest wałkowana przeszłość, moi drodzy. Co się zdarzyło 8 lat temu? Może dla kogoś ten rok 2017 będzie miał znaczenie, bo tutaj jest cofnięcie się do roku 2017. Co się działo? Co to był za rok dla Was? Zastanówcie się, może to być przekaz dla jednej osoby. Pamiętajcie, że nie każda jedna wiadomość rezonuje z każdym. Łapcie swoje przekazy, inne puśćcie wolno. Moją intencją jest to, żeby każdy z Was dostał przekaz. Karta samozniewolenia. Czym Wy się tak niewolicie? Dlaczego Wy się, co niektórzy oczywiście, samobiczujecie? Nie jestem w stanie, nie jestem gotowa, gotowy, to nie jest ten moment, to jeszcze nie jest ten czas.
Każdy czas jest dobry, żeby ściągnąć tą przepaskę z oczu, tak jak ta kobieta na karcie. Furtka jest otwarta, droga wolna, można podjąć krok, wręcz ja bym powiedziała, trzeba podjąć krok, żeby iść do przodu. Te buławy, które ja tutaj widzę, czyli tylko i wyłącznie dwie karty. Pierwsza to jest karta piątka buław. Piątka buław mówi o konflikcie, więc też bym widziała w tym tygodniu jakiś konflikt u kogoś, konflikt z człowiekiem bardzo ambitnym, konflikt spowodowany odmiennym zdaniem, więc macie swoje zdanie, być może wreszcie asertywnie je wypowiadacie, bo tu jest karta siły, która mówi, ja mam moc osobistą, mam taką wolę do powiedzenia czegoś, może jeszcze nie mam do zrobienia, ale mam wolę do wypowiedzenia czegoś, mówię swoją prawdę asertywnie i to się może spotkać z konfliktem, odmową, iskrą, która podsyci ogień kłótni, która podsyci taką zadymę, ale też tutaj możecie mieć do czynienia z narcyzami, narcystkami, zwłaszcza z kobietą baran, lew, strzelec, albo dla kobiet baran, lew, strzelec. Jest taka energia pokazana. Na pewno sporo osób doceni, że nie ma jak w domu. Jest karta nie ma jak w domu, jest pokazany dom, ale dla kogoś też widzę w asie buław, który jest piękną kartą na kupno, na sprzedaż nieruchomości, na wynajem nieruchomości, na podjęcie inicjatywy. Podejmuję decyzję przeprowadzki, podejmuję decyzję zrobienia remontu, podejmuję decyzję, że zmieniam dom, zmieniam otoczenie, może zmieniam pracę. Dla innych jest to karta, która mówi o pięknym nowym kontrakcie. Jeżeli poszukujecie pracy, tu jest praca dla kogoś pokazana. Jeżeli poszukujecie nowych klientów, pacjentów, kontrahentów, też tutaj jest to pokazane. Przeczytam Wam przekaz tej karty. Przypływ dostatku, mądrych rad, sprzyjającego losu, ekscytująca szansa kariery, lukratywny kontrakt, znaczące nabytki takie jak dom czy samochód. Kto z Was kupuje dom, kto z Was kupuje czy leasinguje samochód. Widzę też kartę sprawiedliwości. Sprawiedliwość mówi o sprawach sądowych, urzędowych, majątkowych, spadkowych. Może mówić o urzędach albo o instytucjach porządku publicznego, takich jak bank, korporacja, szpital, czy na przykład jakieś miejsce, gdzie może też ktoś starać się o jakąś dotację, też to słyszę. I tutaj w tych sprawach urzędowych widziałabym szczęśliwe zbiegi okoliczności, szczęśliwe trafy. Bardzo dobrze, tego Wam życzę, żeby to poszło łatwo, żeby to poszło gładko, jak z płatka. Widzę mężczyznę, bliźnięta, waga, wodnik i dla takiego mężczyzny, czy z takim mężczyzną jest pokazane świętowanie, zaproszenie na wydarzenie towarzyskie, ślub, jubileusz, 30, 40, 50, 18, wyjście na koncert, wyjście na tańce, wyjście na jakąś zabawę.
Natomiast widzę tutaj też współpracę dla takiego mężczyzny z trygonu powietrza, albo widzę też romantycznie pokazanego takiego człowieka dla osób, które są singielkami i singlami. Bo przy tym jest karta dwójki kielichów, a to jest relacja, to jest miłość, to jest spotkanie bratniej duszy. Może z czasów dawnych, może z czasów, gdzie los Was rozłączył i teraz w jakimś momencie ważnym dla Was, Was złącza. Tak może być. Złapię łyczek herbatki. Tak jak powiedziałam Wam, coś mi szwankuje czakra gardła. Widzę zaproszenia na wydarzenia towarzyskie, takie jak ślub, zaręczyny, ale też na przykład wyjście do teatru, wyjście na tańce, na zabawę. I tu jest możliwość poznania kogoś, moi kochani. Przekaz tej karty brzmi: przesłania dotyczące związków, nowe doświadczenie emocjonalne, zwłaszcza dla trygonu wody, raczek, rybki, skorpion lub kogoś takiego, moi kochani, możecie spotkać. Romantyczne spotkanie, wydarzenia towarzyskie, zwiększone zdolności parapsychologiczne, to też jest tutaj pokazane. Jasne sny, jasne znaki, wizje. Karta maga. Magik może wszystko, magik może robić magiczny rytuał na przyciągnięcie miłości. I tutaj ten dzień 11 listopada jest piękny na taką praktykę. Zapalcie świecę intencyjną, popracujcie sobie ze swoim kryształem, jeżeli go macie, w celu, żebyście przyciągnęli do swojego życia to, czego wy w tym momencie potrzebujecie. Polecam również palenie białych świec intencyjnych, różowych na miłość, zielonych na finanse, zielonych na zdrowie, żółtych na finanse, fioletowych na intuicję. Szereg takich informacji, co i jak robić, znajdziecie na kanale Wsparcia. Widzę też, że jest sporo osób, które mogą mieć problemy ze snem, ze skupieniem, z koncentracją, mogą mieć natłok takich negatywnych myśli, ale nie radzę Wam, wiecie, za dużo skupiać się na tym myśleniu. Bardziej skupcie się na działaniu w tym tygodniu, bo tu mało działania jest pokazane, a bardzo, bardzo dużo myślenia, zastanawiania się. To jest przeszłość, która może wracać gdzieś w nocy. Zastanawiacie się, co byście zrobili inaczej, co powiedzielibyście inaczej, ale mleko się rozlało, nie ma co do przeszłości wracać. Weźcie odpowiedzialność za swoje życie i jeżeli chcecie być może do kogoś się odezwać, z kimś porozmawiać, zróbcie to. Zróbcie to. Jeżeli chcecie całkowicie rozpocząć nowy rozdział, skończcie mówić i myśleć o przeszłości, bo nie poprowadzi Was to właśnie w stronę tego nowego.
Natomiast widzę bardzo dobrą kartę na finanse, dziewiątka denarów, zwłaszcza w prowadzeniu własnej działalności. Jest to karta rozkoszowania się sukcesami, swoją ciężką pracą i efektami swojej ciężkiej pracy tak naprawdę, bo nie tą pracą się rozkoszujemy, a efektami tej ciężkiej pracy. Wypracowaliście sobie coś, co przynosi Wam zwroty, albo może też w coś wchodzicie, w jakąś nową współpracę, bo ta trójka kielichów, która mówiła o imprezie, zaproszeniu, może też mówić w tematach zawodowych o nowym kliencie, pacjencie, kontrahencie, ale tu jest też jeszcze dla innych potrzeba cierpliwości 2 miesięcy. Może pojawia się jakieś nowe zlecenie, ale trzeba będzie jeszcze chwilkę poczekać, zanim podejmie się działanie z tym projektem. Dla osób, które są na etacie, dużo, dużo pracy. Brak balansu pomiędzy pracą a życiem osobistym. Bilansujecie budżet, chcecie spiąć ten budżet, to dobrze, jak najbardziej, ale też zadbajcie o to, żeby znaleźć czas dla siebie w tym tygodniu. I karta koła fortuny. Dla mnie koło fortuny jest jedną z najszczęśliwszych kart w ogóle w rozkładzie. Ono mówi o ruchu, ono mówi o postępie, ono mówi o szybkiej zmianie, bardzo pozytywnej zmianie w waszym życiu, bo tu nagle zaczyna coś ruszać do przodu. Jak wcześniej mogliście być w takiej energii troszkę stagnacji, takiego spokoju, no nic się nie dzieje, to życie jest takie, jakie jest. W tym przypadku, jeżeli to jest dla Was to koło fortuny, ruszają sprawy z kopyta. Zobaczmy sobie teraz, może na sprawy, mi prawa strona swędzi, a to jest na złość. Lewa to jest miłość, środek to jest gość, a prawa to jest złość. No może i ktoś się zezłości, ale oby nie. Dobra, przechodzimy sobie teraz do kart cygańskich. Co dla nas na ten tydzień pokazują karty cygańskie? Widzę kartę choroby, więc możecie być przeziębieni, możecie cierpieć na coś, co może mieliście gdzieś jechać, bo w kole fortuny też jest wyjazd pokazany i może Was zatrzymać choroba. Jest też pokazana karta ślubu, więc te zaproszenia na ślub mogą być. Ale też jest pokazany ślub i wierność, więc w stałych związkach małżeńskich widzę spokój, wierność, stabilizację. Ta karta choroby może mówić o przeziębieniu, chwilowej chorobie, o zrobieniu jakichś badań również i widzę kartę złodzieja. Złodziej mówi o dosłownie kradzieży, więc uważajcie, żeby nic nie zgubić. Uważajcie, żeby nic nie zostało Wam skradzione. Natomiast ta karta też mówi, uważaj, z kim się zadajesz, bo ktoś może kraść Twoją energię, ktoś może drenować Twoją energię, ktoś może ukraść Ci nawet pomysł biznesowy, który podejmujesz nową współpracę, pochwalisz się za wcześnie, podzielisz skórę na niedźwiedziu i może ktoś właśnie ten pomysł zapeszyć. I tu są osoby, które są fałszywe, czyli grają waszych przyjaciół, a tymi przyjaciółmi nie są. Mimo że są też osoby, które tak No nie celowo, ale gdzieś Wam zazdroszczą, ale ona ma dobrze, ale jemu się powodzi, a ja to muszę tak ciężko pracować, a on, ona to ma tak z nieba to spada. I to też może zapeszyć, mimo że to nie jest celowe to, że chce Wam ktoś zaszkodzić. Ktoś, kto chce zaszkodzić, też może się pojawić dla kogoś, bo jest karta wroga. Jest karta singla, singielki. Dla singielki poznanie mężczyzny, który jest po rozwodzie albo jest wdowcem. Natomiast jest też karta żołnierza, więc może jakiś człowiek wojskowy pojawić się w tym tygodniu. Człowiek, który nosi mundur, wojskowy, policjant, strażnik, strażak. Uwaga na mandaty, uwaga na straż miejską. Natomiast też gdzieś tu jest pokazane dla kogoś wojskowy, celnik też tu może być, który jest bardzo ważną osobą. Mamy kartę służby. Panie mogą się czuć tak, niektóre z Was, bo wiadomo, nie każdy przekaz dla każdego, że służycie innym, służycie rodzinie, mężowi, dzieciom. A gdzie jest czas dla mnie? A gdzie jest przestrzeń dla mnie? Tak się możecie, kochani, czuć. Co dalej? Dobrze pokazane finanse. Mamy kartę majątku, więc absolutnie wspaniale. Finanse rosną, przychodzi jakiś przypływ, przychodzi jakiś przelew, przychodzi jakiś przepływ. Mamy też kartę poszukiwaczy przyjemności. No to tutaj zawsze jak mamy tą kartę, to ja radzę. Uważajcie na osoby, które nie traktują Was poważnie, szukają tylko przygód. Może być w tej energii seksualności związku, ale też takie osoby, które nie są prawdziwymi przyjaciółkami. Dzwonią tylko jak szukają jakiejś informacji, chcą się wywiedzieć, chcą się dowiedzieć, chcą pociągnąć Was za język, a tak naprawdę jak Wy macie potrzebę, chcecie do nich zadzwonić, no to one nie mają czasu i się wykręcają. Karta księdza może mówić o osobie duchowej, może mówić o duchowym autorytecie. Ktoś może i księdza spotkać i porozmawiać z nim. Ktoś może iść do spowiedzi. Też takie coś jest pokazane. Natomiast ten ksiądz zawsze radzi, jeżeli jesteś w relacji, która nie ma stabilnych podstaw, która jest traktowana tylko na zasadzie zapchaj dziury, plastra, no to tutaj nie powinno tak być, bo to, co jest budowane na niesolidnej podstawie, może runąć. Zobaczmy sobie teraz trzy wiadomości z kart anielskich. Co anioły chcą nam powiedzieć na ten tydzień? Serena. Jestem aniołem obfitości. Otrzymasz pieniądze, których potrzebujesz. Sposób, w jaki się to stanie, znajduje się w rękach Boga. Miej wiarę. I tutaj chciała wyskoczyć karta Celeste, której przekaz brzmi: zbliża się radosny moment przeprowadzki do nowego domu lub rozpoczęcia kariery w nowym miejscu pracy. Zmiana ta doda Ci pozytywnych sił. Przepięknie. To zobaczmy ostatnią kartę.
I oczywiście przejdziemy sobie do kart anielskiej odpowiedzi. Astra. Zasługujesz na najlepsze. Sięgaj gwiazd swoimi marzeniami. Nie zgadzaj się na kompromisy. No ktoś nie powinien iść na kompromis w tym tygodniu. Ktoś powinien dążyć do tego, żeby wasza autonomia, wasze zdanie, wasz pomysł został wzięty pod uwagę. Dobrze, karta anielskiej odpowiedzi. Wybierzcie jedną z trzech odpowiedzi i przejdziemy sobie do odpowiedzi z kart. Ja wybieram trójeczkę. Jeżeli potrzebujecie, zastopujcie nagranie. Coś wypadło. Mało prawdopodobne. Coś, gdzie może też przy tej dziewiątce mieczy, gdzie dużo myślicie, zastanawiacie się nad takim czarnym scenariuszem, mało prawdopodobne, że to się wydarzy, więc nie ma co negatywnie myśleć. No dobrze, to teraz jedyneczka. Zobaczmy. Dwójeczka i trójeczka. Zobaczmy, co chcą powiedzieć nam anioły. Karta numer 1. Spytaj swoje anioły. No nie odpowiedzieli nam konkretnie. Karta numer 2. Nie ma powodów do zmartwień. A karta numer 3. Bądź asertywna, asertywny. To jest klucz do tego, co chcesz uzyskać. Moi kochani, życzę Wam cudownego tygodnia, życzę Wam dużo zdrówka przede wszystkim. Módlcie się do Archanioła Rafała, otaczajcie się zielonym kolorem, jeżeli to zdrowie chcecie przyciągnąć. Życzę Wam dużo miłości, życzę Wam dużo spokoju, dużo asertywności, bo na pewno pomoże Wam w tym tygodniu. I do zobaczenia, będziemy widzieć się na przesłaniu na 11.11.